Witam Was, moi kochani, na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zrobić spóźnioną, co prawda, premierę zdrapki 7 i powiem Wam, że też chciałam Wam pokazać przy okazji, jak robię taką świetną pastę z awokado, ale ja tak myślałam, że to będzie tak tematycznie, że wiecie, że Lotto to tak puściło zdrapkę, jakąś fit, wegę, że tutaj jest truskawka, tutaj jest groszek, a tutaj jest trawa, a tutaj Lipton. To nie jest groszek, to są piłeczki do tenisa. Ja jak się dowiedziałam o tym i się przyjrzałam, to moje serce po prostu było bardzo zawiedzione. Wiecie, no w coś wierzycie bardzo, bardzo, a tu <laughs> nagle się okazuje co? Że to nie są groszki. To są piłeczki tenisowe. Tak, kochani, zobaczcie, to w ogóle wygląda jak groszek z daleka, prawda? No można byłoby się pomylić. No tutaj groszek by był, truskawka, trawa, no pasowałby groszek, a to piłeczki tenisowe. No nie wiem, o co chodzi. Lotto, strollowałeś mnie. No. Po raz któryś, ale niech tak będzie. No, <laughs> wstyd. Ale dzisiaj będę robić też pastę. Właśnie taką, wiecie, fit i w ogóle dla wegetarian. No bo tutaj nie ma nic takiego, wiecie, mięska ani nic, no tylko serek jest odzwierzęcy, więc nie dla wegan. Wersja dla wegan, nie mam zielonego pojęcia, jak można zrobić taką wersję wegańską, ale wegetariańską jak najbardziej, więc zaraz Wam pokażę, jak się to robi. Dobra, kochani, więc zaczynamy przed drapingiem robić pastę. Ją się robi bardzo szybko, jest bardzo smaczna, ja bardzo ją lubię. Umiem tylko robić wersję wegetariańską, bo ja tutaj mam serek z mleka, więc no to nie jest wersja wegańska, niestety. Nie umiem robić wegańskiej, żeby była taka dobra. Nie wiem w ogóle, jakich składników powinnam użyć, żeby była wegańska ta pasta. No może wy wiecie, może mi napiszecie, jak się robi wegańską pastę do kanapek z awokado. Ja pokażę Wam wegetariańską moją pastę. Ja bardzo ją lubię. I tutaj, kochani, mam tak serek almette, śmietankowy, awokado, ono już jest takie dojrzałe, mięciutkie, oraz czosnek, no on jest akurat różowy, Taki, no bo on jest jeszcze w tej skorupce, ale na to mam sposób. Kochani, ja tutaj mam drapaczek make-upa. I każdy, kto ogląda zdrapki, ten wie, że to nie tylko drapaczek, ale to też i różdżka, więc zobaczcie, jak ona czaruje. Spójrzcie. Czary, mary, niech mi się obierze ten czosnek. No i proszę bardzo, czosnek obrany, <laughs> ale wiadomo, do takiej pasty musi być czosnek taki przeciśnięty, więc jeszcze to nie jest to, co bym chciała, no ale wszystko etapami, więc moi drodzy, znowu zaczynam czarować drapaczkiem make-upowskim. <laughs> No mam nadzieję, że tak będzie czarował samo zdrapki, jak tego czosnka, bo z czosnkiem to dzisiaj się udaje, ale zdrapki no to czasem nie słucha i po prostu są pustaki, więc zaczynam czarować znowu czary mary, niech mi się tu pojawi wyciśnięty czosnek. No widzicie, kochani, czosnek jest wyciśnięty. <laughs> No ten drapaczek to naprawdę taka różdżka pomocna, jak nie do zdrapek, to chociaż do kuchni. No dobra, co dalej trzeba zrobić? Odkładam go dzięki drapaczku. Jeżeli będę potrzebować, to oczywiście Cię zużyję tutaj. A więc tak, zaczynamy. <laughs> Paulina zaczyna gotować. <laughs> Gotować. No to nie jest gotowanie, to jest takie przyrządzanie. Od czego by tu zacząć? Dobra, od awokado może zaczniemy. To awokado musi być takie mięciutkie, żeby fajnie się nam je kroiło i żeby ono się fajnie rozlatywało w misce później. Tak, przekrajowujemy je na pół. Ojeju. O. A jak ja to w ogóle kroiłam? No dobra, mamy pół awokado, mamy pół awokado. Tutaj w ogóle jest jakieś takie brązowe. To chyba od pestki, bo takie aż dojrzałe było. Ja sobie to odłożę, bo to już nam nie jest potrzebne. Jakieś takie... No nie za ciekawie to wygląda, no ale spoko. Jest, bo musi. Dlatego awokado jest takie mięciutkie, widzicie? Ono aż się rozpada. Dobra. Więc dobra, odkładam na razie to awokado i sobie wezmę tego serka. Otwieram serek. Łyżkę serka tego sobie wezmę. O, proszę bardzo. Wystarczy łyżka. O, tyle.
No, dobra. I teraz bierzemy awokado tutaj, wygrzebujemy z skórki, ale w ogóle to mało apetycznie trochę wygląda <laughs> teraz. Dobra. Awokado jest wyjęte. Bierzemy czosnek, który wyciskaliśmy. Dobra, i teraz jest nam potrzebny co? Widelec, moi kochani. Ja sobie już tutaj przyszykowałam ten widelec. Można sobie osolić, ale generalnie ja już nie solę, bo ten serek jest taki już doprawiony, więc no jak kto lubi. Jak ktoś lubi bardziej takie dania słone, to... O, łyżka mi upadła. Takie bardziej słone, no to wiadomo, niech sobie posoli. A to trzeba po prostu wymieszać, no. Cała filozofia w robieniu tej pasty, ale jest naprawdę bomba. Dobra, moi kochani, ja tutaj już zrobiłam tą pastę. Ona wygląda tak, troszeczkę jak, nie wiem, ogórki ze śmietaną, ale powiem Wam, że ja szczerze mówiąc nie byłam nigdy przekonana do awokado z chlebem, a tutaj taka niespodzianka, no tak mi smakowało, że po prostu no musiałam się pochwalić z Wami tym przepisem. Kanapeczka żytnia, chlebek żytni i jeszcze na dodatek <laughs> ta pasta z awokado. No po prostu miód dla serca, dla duszy, dla ciała i jeszcze na dodatek zdrowe. No. Przepyszna jest ta pasta. Czuć czosnkiem. W ogóle nie czuć, że tu było awokado użyte. Polecam. Gorąco polecam. Jeszcze z takim chlebkiem żytnim. Po prostu poezja. Ale to jak mówię, dzisiaj poczarowałam trochę tym drapaczkiem, pobierałam czosnek, to może mi się uda poczarować tutaj przy tych zdrapkach. Zobaczmy. Nie mogę przełknąć, bo mi się normalnie... Ten chleb jest żytni taki suchy i mi się przykleił do podniebienia. No dobra, tak jak mówię, polecam pyszności. Nie trzeba nawet solić, bo to jest w ogóle już smaczne w samo sobie. A tutaj mam Zdrapeczki, proszę bardzo. <laughs> Z groszkiem, który okazał się piłeczkami tenisowymi, truskawkowy i włochacz. Tak właśnie też słyszałam, że ma ksywkę. Dobra, więc może zaczniemy od włochacza. A co tam? Szukamy teraz siódemki. Jeszcze muszę poczarować. Czary mary, niech mi się tutaj trafią takie kokosy, że po prostu nikt takich kokosów jeszcze nie miał na YouTubie. Żadnym. Polskim i zagranicznym. <laughs> Nie wiem, czy ja chyba za dużo chcę. No ale dobra, sprawdzamy. Szukamy siódemki. 31, 26, 19, 11, 22, 20, 9, 30, 3, no i 4, kochani, no wstyd i Lipton, nie ma nic. No nic, trudno. Włochacz zostaje do wyrzucenia, na bok odłożony. Truskawka. Zobaczymy, co truskaw kryje. No dobra, czarujemy czary, mary. <laughs> Niech mi się tu pojawią dolary, jak nie dolary, to złotówki. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że całej mocy na ten, wiecie, no, na ten czosnek nie poszła energia no, tej całej różdżki. No bo by był Lipton, <laughs> ale wstyd. <laughs> Czosnek obrałam, a zdrapki co? Nic by nie było. <laughs> No kochani, tutaj też nie ma. <laughs> Dobra, okej. Jeszcze został nam groszek. Znaczy groszek. To nie jest groszek, to są piłeczki. Ale ja to będę mówić, to jest groszek, bo dla mnie to jest groszek taki zwykły z puszki, jaki możemy znaleźć. O, nie zaczarowałam, ale dobra, te moje czary to chyba nic by nie zadziałały, bo te dwie zdrapki, no nic. Nic tutaj nie wpadło, a tutaj? Czy coś tutaj wpadnie? No nie. Kochani, nie było mi dane znaleźć siódemki dzisiaj. No może kiedyś. Takie zdrapeczki w sumie sympatyczne. Zobaczcie. No nie wiem, co mam powiedzieć. No, drapaczek dzisiaj obierał czosnek, a nie czarował no, nie czarował zdrapek. No cóż, no trudno. No moi kochani, może w następnym odcinku będzie lepiej, a w następnym odcinku będzie premiera Bonda. Tak, kochani, spóźniona jak diabli, ale to nic, prawda? No, tak po prostu sobie pomyślałam, no jak ja bym Bonda mogła nie puścić premiery, a premiera przecież była jakiś czas temu. No trochę wstyd, ale tak po prostu. No tak czasem bywa. Nie możemy przewidzieć, co się stanie w naszym życiu. No. No i tyle, kochani. Dobra, zapraszam Was na tą premierę następną. Zobaczymy, czy też będzie taka owocna. Następny odcinek właśnie będzie z Bondem, więc zostańcie koniecznie i oglądajcie mój kanał, zasubskrybujcie go, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby nie ominąć Bonda. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!